Witam, witam. Aquapasja z tej strony. Krótki filmik o tym, co w moim baniaczku słychać. Kochani, jak widzicie, wszystko po staremu, bez większych zmian, ale doszła piękna roślinka Bolbitis, którą tutaj powtykałem między korzeń, między kamienie i bardzo ładnie wygląda. Zobaczymy, jak będzie się rozrastać. Tutaj żabienica, która sobie odżywa, odżywa i teraz jest ładniejsza. Tak samo Alternatea też jakoś tutaj daje radę. Moje anubiasy. No i ten mech. Zobaczcie. Mech ma już prawie 2 tygodnie. Jest w większości zżółknięty, przepalony, wygląda marnie. Jakieś tutaj zielone odrosty się pojawiają. Na razie go zostawię. Zobaczę, co tam będzie z nim po niedzieli, jak nie wróci do formy, jak formy nie nabierze, no to stąd wyleci. Tutaj mój ładny mech Java Moss. Piękny, zielony, zdrowy, a ten tutaj no, na razie szpeci. Tak to, moi drodzy, wygląda. Doszedł kawałek drewna. Jest sporo korzeni, mchy. Tam z tyłu widzicie mikrozorium Windelo też przyczepiłem do sporej wielkości korzenia, którego nie widać, ale jego nie musi być widać. On po prostu przytrzymuje moje mikrozorium. Ładnie rosnąca bakopa. Z tyłu większa odmiana mikrozorium. No i wszechobecna na tafli nie pistia, tylko salwinia, którą co jakiś czas muszę redukować, bo jest jej więcej i więcej i więcej. Ale rybom to się podoba, szczególnie badisy upodobały sobie kręcenie się wśród tej roślinności. Tutaj samczyk, który się troszkę podpasł na karmie żywej, na solowcu, który mu bardzo smakował. O, nie chcę tutaj wyostrzyć. O, teraz wyostrzyło. Bardzo ładnie wygląda. Tak samo samiczki. Tutaj akurat razbory. Żadnej samiczki tutaj na razie nie widzę. Pochowały się. No właśnie. Razbory galaxy.
i badisy bengalskie. Kochani, mam taki dylemat. Czy zostać przy rasborach i przy badisach w jednym zbiorniku? To nie jest duże akwarium, jak wiecie, ale i badisy, i rasbory znajdują tutaj dla siebie miejsce. I nie ma chyba zbyt wielkiego tłoku, jeżeli chodzi o ilość ryb. To jest takie maksimum. Wiem, że to jest maksimum, nic tutaj więcej nie może przybyć, jeżeli chodzi o ryby, ale tak sobie myślę, czy pozostać tylko przy badisach, zostawić sobie 4 badisy, samce i 3 samice, a galaxy wydać znajomemu akwaryście, czy zostawić jedne i drugie. Co byście na moim miejscu zrobili? Co radzicie? Czekam na wasze opinie i sam też zobaczę, jaką decyzję podejmę. Tak to, moi drodzy, wygląda. Woda jest klarowna. Rybki śmigają, roślinki jakoś rosną, prócz tego nieszczęsnego mchu. Powiedzcie też, co o tym mchu myślicie. Czy będzie coś z niego, czy nie będzie nic z niego, co z nim robić. Niby coś zielonego się pojawia, ale co z tego będzie, sam nie wiem. Kochani, czekam na wasze opinie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Pozdrawiam. Hej.